Za siedmioma górami i siedmioma dolinami i siedmioma rzekami i zielonymi łąkami. Dawno, dawno temu, a może jeszcze dawniej, a tak naprawdę na Sycylii mnich Epifaniusz odkrył w sobie dar Pana. Potrafił malować piękne ikony. Zapragnął namalować jedną, która stałaby się arcydziełem. Zapragnął namalować oblicze Chrystusa. Gdzie znaleźć odpowiedniego modela, zdolnego wyrazić równocześnie cierpienie i radość, śmierć i zmartwychwstanie, boskość i człowieczeństwo? Epifaniusz nie mógł zaznać już spokoju. Wyruszył w podróż. Przemierzył Europę, obserwując każdą twarz. Niestety nie istniało oblicze mogące przedstawiać Chrystusa. Pewnego wieczoru zasnął, powtarzając słowa psalmu: Twego oblicza szukam, Panie, nie ukrywaj przede mną Twego oblicza. Miał sen. Anioł prowadził go do spotkanych osób i wskazywał na jeden szczegół, który czynił tę twarz podobną do Chrystusowej. Radość młodej żony, niewinność dziecka, siłę wieśniaka, cierpienie chorego, strach skazańca, dobroć matki, przestrach sieroty, surowość sędziego, wesołość kuglarza, miłosierdzie spowiednika, zabandażowane oblicze trędowatego. Epifaniusz powrócił do swego klasztoru i wziął się do pracy. Po roku ikona przedstawiająca Chrystusa była gotowa. Pokazał ją opatowi i współbraciom, którzy zdumieli się i rzucili się na kolana. Oblicze Chrystusa było cudowne, wzruszające, stawiające pytania. Na próżno pytano Epifaniusza, kto posłużył mu za modela.
Młody przyjacielu, nie szukaj Chrystusa w obliczu jednego człowieka, ale w każdym człowieku szukaj fragmentu oblicza Chrystusowego. Znowu czas wakacji, odpoczynek, możliwość podróżowania, więcej czasu wolnego. A tu na samym początku 26 SDM-u pobudka, msza święta, modlitwa, porządkowi, dyżury. Co wy tu robicie i po co tu jesteście? Żeby doświadczyć Boga, który chce wypełnić twoje i moje serce sobą. Byśmy byli zdolni wykrzyczeć: uratowani jesteśmy. Piękny czas tygodnia i jego pierwszy wieczór. Co z tym czasem zrobisz? Zrobisz refleksję, rachunek sumienia, ze spojrzenia w Boga, ze spojrzenia w siebie, w innych, by zobaczyć, że On jest. Młody przyjacielu, nie szukaj Chrystusa w obliczu jednego człowieka, ale w każdym człowieku szukaj fragmentu oblicza Chrystusowego. To ten czas, to ta możliwość. To 26 SDM w Pliszczynie 2019 roku. Nie zmarnuj tego czasu, ale każdego dnia spójrz i zobacz. Dobranoc, kochane dzieci. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.